Hej, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Arturo, witam was na swoim kanale i kontynuujemy Truberbrook. Okej, mamy przepis na sznapsa, mamy wszystkie składniki oprócz jednego, nie posiadamy ognia. I taki ogień musimy zdobyć, a raczej przedmiot, który wywołuje ogień. Zapalniczka, krzemień, krzesiwo, coś w tym stylu. I wydaje mi się, że w piwnicy takiego przedmiotu nie znajdziemy, tak więc wyjdźmy na zewnątrz, no i rozglądnijmy się w hotelu, przede wszystkim w hotelu. Ale spójrzcie, jak Hans strasznie wygląda. Wygląda jak demon. Jak demon z piekieł. Okej, koniec żartów. Chodźmy na górę. Ja myślę, że na samym początku pogadamy z panią Gertrudą. Ja mówię na nią Gertruda. Takie typowe niemieckie imię kobiece. I zapytamy się, czy nie ma jakiejś zapalniczki. Jeżeli nie będzie miała, trudno. Popytamy się ludzi na festynie.
Truda?
Hello, Professor.
Czy mogłabyś poszukać mojego prawdziwego depozytu? No nie, wibratora nie chcemy z powrotem, tym bardziej, że jest on już zużyty przez Gertrudę, a zresztą chyba cały czas go używa. Sądząc po tym, że tak się trzęsie. Chciałbym cię o coś zapytać.
I would like to ask you something.
Oh yes, of course.
Masz ogień? O właśnie. Masz ogień?
Got a light?
Sure thing. Here you go.
No i proszę bardzo, coś zyskaliśmy, dobra. Na resztę tematów już z nią gadaliśmy.
Ah, never mind. I'll be leaving then.
Make yourself at home, Mr. Tannhauser.
Mamy zapalniczkę, no dobra. W takim razie cofnijmy się do piwnicy. Rozpalmy ogień i zróbmy sznapsa.
I can hardly see a thing. Light the way, my friends.
Na szczęście mamy świetliki, które nigdy się nie wyczerpują. A nawet gdybyśmy ich nie mieli, mamy zapalniczkę. Tak więc tak czy inaczej w ciemności chodzić nie będziemy. No dalej, Hans, gdzie ty idziesz? Chodź tutaj. Dobra. Najpierw potrzebujemy ogień. W takim razie rozpalmy. Wow, niebieski płomień.
The recipe mentions fruit to be fermented.
Czy my musimy robić to po kolei?
Mam nadzieję, że nie. Ale wiecie co? Zerknę lepiej na przepis. Bo coś mi się wydaje, że jeżeli nie będziemy robić tego po kolei, no to przepis nam nie wyjdzie.
It's a recipe for Bolzenschuss Schnapps. Top secret. Let's see. Fruit, add malt, add yeast, season with a pinch of slumber morel. Dead simple.
Okej, czyli tak. Owoc wrzuciliśmy. Na szczęście wrzuciliśmy owoc jako pierwszy, czyli jabłko. Następnie mamy słód. Na samym końcu mamy grzyba, tak? Czyli teraz mamy słód,
This looks promising.
drożdże,
Only one more ingredient.
no i grzybor.
Yikes!
Dało się czy nie? Okej, coś zaczyna się dziać. Dziwnie obraz zaczyna migać. Najlepsze jest to, że... No nie, no możemy się ruszyć.
Truber Lager Pilsen Beer, export.
Okej, kiedy my to piwo będziemy mogli zabrać? Nie mam zielonego pojęcia. Może musimy wyjść na zewnątrz i wrócić się z powrotem. Albo zrobiłem coś źle. Może źle dobrałem składniki. Może drożdże miały być najpierw, a dopiero potem słód. Jak to odwrócić? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra.
I can hardly see a thing. Light the way, my friends.
Zejdźmy w takim razie w dół i zobaczmy, czy coś się stało. Czy wytworzył się alkohol? Bo tak naprawdę nie było punktu interaktywnego. Może potrzeba czasu, żeby ten alkohol się wyrobił. Nie wiem. Nigdy nie robiłem własnego alkoholu. Czy coś tu jest? Jakiś punkt interaktywny? No nie ma. Tu się niby coś podświetla.
Truber Lager Pilsen Beer, export.
No nie mam zielonego pojęcia, co ja muszę dalej zrobić. Tu coś mamy. W tym miejscu. Okej.
I'm going to take a sample. For science.
Tak, tak, dla nauki. Wow. Dusza podróżuje. Cóż to oznacza? Ale w końcu wraca do ciała. Czy my się właśnie napiliśmy?
Pełno świetlików. Ale nas brakuje. A nie, poczekajcie, obudziliśmy się na przystanku. Wow!
Whoa, that is some mean spirit. Alcohol? Never again. Wasn't I carrying some cool gadgets in my pockets earlier?
Wow, no to nieźle musiało nas to skacować. Obudziliśmy się na przystanku. Mamy nasze przedmioty w ekwipunku. Na lewo iść nie możemy, tak więc chodźmy na prawo.
What the?
Wow!
Wow.
Dlaczego nagle mamy zimową scenerię? O cholerę tutaj chodzi. Co się odpierdziela?
God bless, what's this? Did you ever see the likes of it?
What's going on? Where are you heading?
No time to lose. Don't you see the cold front? I have to go to the weather station.
There's a weather station here?
<laughs> Well, yes. Don't be silly.
What was that?
No my na tej stacji pogodowej już byliśmy. Ale co tu się odpierdziela? Nie mam zielonego pojęcia. Dlaczego nagle zrobiła się zimowa sceneria? Wow. No i znowu mamy lato. Dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Ale tak, na stację pogodową iść nie możemy. Czyli wychodzi na to, że musimy cofnąć się do miasta. No dobra. Tu też nie ma żadnych punktów interaktywnych. Wszyscy są na swoim miejscu.
Arr.
Jeśli mogę zapytać, co się stało z twoją nogą? Myślę, że jestem potrzebny gdzie indziej.
I think I'm needed elsewhere.
Take care.
No dobra. Czy my w ogóle możemy włączyć mapę? No nie możemy. Dobra.
If I return to the portal empty-handed, no, not an option.
Mamy butelkę z alkoholem. Alkohol mógłby posłużyć za paliwo, ale cały czas brakuje nam pozostałych elementów. W mieście ich raczej nie znajdziemy. No ale tam po lewej też nic nie było.
Poczekajcie, poczekajcie. Czy my właśnie mamy tutaj nowy punkt? Nową lokację na naszej mapie. Wow!
There is no bad weather, only the wrong clothes. I wholeheartedly have to agree with this saying, Beverly. I am standing on top of the Klumpen, apparently the highest elevation within the surrounding low mountain range. If you wanted to, you could describe the clothes that I'm wearing as perfectly unfit for the current weather conditions. After a short walk, I have reached the local weather station.
Czyli tutaj mamy tajną stację pogodową. To w takim razie, czym był ten domek na drzewie z tym dziwnym gościem? Wydawało mi się, że on prowadzi badania nad pogodą, albo coś w tym stylu. No dobra, najwidoczniej źle nazwałem odcinek. Możemy wziąć szpadel. No tak też coś mi się wydawało, że on będzie mocno wmarznięty w ziemię i nie będziemy w stanie go wyjąć.
Frozen stuck.
Mamy ten wielki balon.
It's merely a conventional weather balloon, not a flying saucer.
Ale troszeczkę spodek mógłby przypominać.
Now this looks cozy. In Trüberbrook, up on the Klumpen top, the art of meteorology is in full swing. The current microclimatic developments in this area seem to have sparked scientific interest. It's a tank, most likely full of helium.
Czy hel nam będzie do czegoś potrzebny? Możemy wejść na górę, ale dobra. Pogadajmy z tą babką.
Hello?
Good morning. I didn't see you at all. Please excuse the frosty welcome. Madonna Lübke. I'm with the Meteorological Society.
Tannhauser. My pleasure.
Więc co tutaj robisz?
So what are you doing here?
I'm observing the weather.
So anything interesting about the weather?
Well, actually, I'm in Trüberbrook because the weather here is so inconspicuous. Quite your statistical average weather, if you will. But this afternoon I was thunderstruck. The ordinariness has disappeared.
And now the ice is cracking under your feet?
Exactly. And I'm in a haze how that's even possible.
It's dawning on me what you're trying to say.
Ah, I see, I see. You're slowly thawing, huh?
Okej, gościówkę raził piorun. Więc co tutaj robisz? Jaka jest pogoda?
So what's the weather up to these days?
Just look. The weather's gone completely mad. I just can't make any sense of it. How did that go again? When thunder in September rumbles?
W przyszłym roku będzie masa trutni. W zimie będzie pusto w drewutni. Wszyscy robią się marudni. Na roli słychać dźwięki lutni. <laughs> Czuję się, jakbym brał udział w Milionerach. Okej, dobra. Czy mogę wziąć koło ratunkowe? Chciałbym telefon do przyjaciela. Nie, tak serio, nie mam zielonego pojęcia. Nie znam tego przysłowia. W przyszłym roku będzie masa trutni.
Next year will be woe and jumbles?
Yes, that's it, exactly. Okay, what about, September winds, believe me now?
Sprawią, że plony będą nad wyraz. Zmrożą ziemię już zaraz. Sprawią, że krowy dadzą tyle mleka, że nie da się wypić naraz. Mogą zepsuć najlepszy krajobraz. Od razu bym odrzucił odpowiedź C i odpowiedź D. Jakoś tak mi dziwnie nie pasują. Sprawią, że plony będą nad wyraz. Zmrożą ziemię już zaraz. Najbardziej mi pasuje znowu pierwsza odpowiedź.
Or best we leave taking a bow.
No, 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 come on. You seem a bit clouded.
Więc co tutaj robisz? Ha, przegrałem. Przegrałem 1 000 000 złotych, wygrałem złotówkę na pocieszenie. Od jak dawna tutaj jesteś?
For how long have you been out here?
In Trüberbrook, you mean? The project is running for 6 months now.
No dobra, pójdę już.
For how long have...
In Trüberbrook, the project is running for...
I'll be leaving.
Of course.
Czyli nic w sumie nowego się nie dowiedzieliśmy, ani konkretnego.
I prefer to remain on solid ground in this kind of weather.
Czyli na górę wejść nie możemy.
The tower hosts an impressive array of measuring devices.
Coś, co by się nam mogło przydać, tak? Jakieś panele i inne takie pierdołki. Ale muszą być tutaj jakieś przedmioty, które da się wziąć bądź wykorzystać. Nie wierzę, że nic tutaj nie znajdziemy. Dobra. Coś mogę zrobić. <laughs> Zabawne to. Ale co ja tym szpadlem mogę zrobić? Gdyby ją tak uderzyć szpadlem...
Dobra, wydaje mi się, że na tą chwilę nic tutaj nie znajdziemy. Aczkolwiek przychodzi mi jedna myśl do głowy. Mamy szpadel. Szpadlem moglibyśmy coś wykopać. Gdybyśmy tak cofnęli się na tą wyspę z tą zieloną poświatą i spróbowali ją wykopać. Czy coś by to zmieniło? Szczerze nie mam pojęcia. Ale spróbujmy. No właśnie.
Let's get down to business. A space rock from outer space.
Dobra, czyli udało nam się to wziąć, tak? Mogę nabrać to do pucharku.
Come on, be a good boy. Perfect. An important component of the quantum discriminator.
Czyli mamy jeden z potrzebnych składników. No dobra.
Ahoy.
Ahoj. Spróbujmy pogadać jeszcze raz z panią Pogodynką. Powiedzmy, pani Pogodynka, pracuję nad jakimś projektem.
Hello?
Good morning.
Więc co tutaj robisz?
So what are you doing here?
I'm observing the weather.
So anything interesting about the weather?
Well, actually, I'm in Trüberbrook because the weather here is so inconspicuous. Quite your statistical average weather, if you will. But this afternoon I was thunderstruck. The ordinariness has disappeared.
And now the ice is cracking under your feet?
Exactly. And I'm in a haze how that's even possible.
It's dawning on me what you're trying to say.
Ah, I see, I see. You're slowly thawing, huh?
Okej, nie ma nowych opcji dialogowych.
I'll be leaving then.
Of course.
Ja bym chciał na przykład hel. Czy jest jakiś sposób, żebym mógł go wziąć?
Pardon me, is that helium in your tank by any chance?
Exactly. To fill the weather balloons.
Mogę użyć na tym kaczki.
Hey, please don't steal my helium.
Dobra, Adam, ja wiem, że jest to pterodaktyl, ale wygląda jak kaczka. Halo, czy mógłbym pożyczyć trochę helu?
Hello?
Good morning.
Okej, nie chciałbym ci przeszkadzać.
I don't want to rain on your parade, but could I sponge some helium off of you?
Well, helium is extremely valuable, especially up here. What exactly are you up to?
I want to use it as a coolant.
As a coolant? That would not work at all. You would need to lower its temperature until it becomes liquid.
I think it'll work out all right. Believe me, I know what I'm talking about. After all, I am a physicist. So, could you spare some of your gaseous helium?
I can provide you with some of my helium if you do me a favor in return. Would you mind venturing down to the village and send a telegram to the headquarters? I can't leave here right now, by no means. No one is going to believe me ever. I'm sitting here, year after year, nothing happens. And then, suddenly, there's a flash. Aurora Borealis in Trüberbrook.
Okej, przysługa za przysługę. My hel potrzebujemy, a tak czy inaczej będziemy się cofać do hotelu, więc myślę, że telegram też możemy wysłać. Bardzo dobrze, pomogę ci.
In the name of academic merits, I have to help you.
Oh, thank you so much. The guest house down in the village has a telegraph.
Wow, wow, wow.
I'll try to remember.
Oh, thanks a bunch, Mr.
Tannhauser.
Tannhauser. Thank you.
Dobra, dostaliśmy telegram. Możemy nabrać trochę helu. Coś za coś.
Hey, please don't...
Okej, okej. Najpierw pójdę wysłać ten telegram. Niech ci będzie. Niech ci będzie, pani Pogodynko. Telegram znajduje się w pensjonacie. No, powiem wam szczerze, że rozdział czwarty póki co jest najdłuższy w całej gierce. Najwięcej się dzieje.
Truda?
Hello, Professor.
Chciałbym wysłać telegram.
I'd like to dispatch a telegram on behalf of the meteorologist on the mountaintop to the Meteorologic Society.
Oh yes, of course. Shoot.
Well,
Ktoś z was zapamiętał te numery? Ja szczerze powiem, nie przyglądałem im się za bardzo. Cholera, no. Kurde, jeżeli wybiorę źle, będę musiał się cofać. Dobra. Będzie to czysty strzał.
07204.
No i mam pewien problem, bo znowu jest ciąg cyfr. Dobra, 433. A wiecie dlaczego 433? Bo mój numer telefonu kończy się właśnie takimi cyframi.
10433.
O Boże, Boże, ile tego ja muszę tutaj strzelić? Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co ja muszę wybrać. Entliczek, pętliczek, zielony stoliczek, na kogo wy, panie, na tego bęc.
61780.
Czysty strzał.
40018.
Jestem ciekaw, co się stanie, jeżeli się pomylimy.
18109. 77720 04103.
Oh, that didn't take long for an answer.
Okej, ktoś dzwoni.
It says it can't make sense of my measurements. Guess I haven't remembered that code correct. Truda, I'll be back soon.
Okej, czyli tak jak powiedziałem, źle zapamiętaliśmy. No dobra. Będę musiał sobie to gdzieś zapisać. Ale wiecie, myślałem, że po prostu tak spojrzymy na to i automatycznie nasz bohater to zapamięta. Jednak nie. Na szczęście daleko chodzić nie musimy.
Hello?
Good morning.
Czy możesz powtórzyć wiadomość?
Could you repeat the
Of course.
Okej. Dobra, najprościej chyba będzie, jeżeli zrobię sobie zdjęcie telefonem. Już nie będę tego zapisywał. A nie będę ponownie musiał tutaj przychodzić. Okej. Zdjęcie zapisane.
I'll try to remember.
<sighs> Thanks a bunch, Mr.
Tannhauser.
Tannhauser.
W takim razie co? Z powrotem do hotelu. No teraz musi na 100% się udać. Jak to dobrze, że są takie urządzonka jak telefon. Mógłbym to teoretycznie też zapisać na kartce, ale pewnie do niczego więcej mi się to nie przyda. Nie piszę solucji. A zdjęcie zawsze z telefonu mogę usunąć.
Okej, kontynuujmy.
Truda?
Hello, Professor.
I'd like to dispatch a telegram on behalf of the meteorologist on the mountaintop to the Meteorologic Society.
Oh, yes, of course. Shoot.
Well.
Czyli tak, 0, 7 i końcówka to jest 4.
07204.
Następnie mamy 1, 0, 7. Jest coś takiego? Nie ma. Albo 8. 1, 0, 7 mi się wydaje, że coś takiego jest. Albo 1, 0, 4. Kurde, no mamy tutaj tyle opcji. Ale tak jak powiedziałem, mój numer telefonu kończy się na 433.
10433.
Dalej mamy 22608.
22608.
Dalej mamy 40018.
40018.
18109.
18109.
00030.
00030.
04103.
04103.
Oh, that didn't take long for an answer. Let me read it to you. Data inconclusive. Stop. Please verify all data. Stop. Sensational. Stop.
Thank you, Truda. I will deliver the message at once.
Okej, czyli jednak zgadliśmy dobrze, poprawnie ten kod, mimo tego, że drugi był niewyraźny. Jak to dobrze mieć numer telefonu zakończony numerem 433. Ale nie podam wam pierwszych 6 cyfr, nie podam wam. To jest tajemnica. Nie lubię mieć nocnych telefonów. A uwierzcie mi, kiedyś się zdarzało, jak miałem inny numer telefonu. No ale to wiecie, byłem młodszy, więcej znajomości i tak dalej, i tak dalej.
Hello?
Good morning.
Oto odpowiedź z kwatery głównej.
Here's the answer from the headquarters. Data inconclusive. Stop. Please verify all the data. Stop. Sensation? Stop.
A sensation! Did you hear that? That is quite a sensation. Just one more thing, and you can have as much helium as you want. Here. Grab the screwdriver, check on my stations, there are three of them, and get me the measurings. Please, I can't leave, by no means.
Where are these stations of yours?
Well, there's one by the lake, another one in the village near the lookout, and the third is far out in the swamps.
All right.
<sighs> Thanks a bunch, Mr.
Tannhauser.
Mr. Tannhauser. Thank you.
Okej, otrzymaliśmy nowe zadanie od pani Pogodynki, ale wykonamy je w kolejnym odcinku, tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Piona!